Halo, halo, witam. Tydzień sto czwarty. Jedziemy z tym koksem. Mm, no więc tak, kurde. Mm, bardzo niepokojąca rzecz się dzieje. Bolą mnie coraz bardziej plecy. Myślałem, że to mi się poprawia, ale kurde nie. E, już wymyśliłem nawet jak spać i trochę jest lepiej. Po tym śnie jest trochę lepiej, tylko teraz muszę jeszcze coś, coś dalej wymyślać. Kurde, jak ja się teraz nie uratuję, to ja już tego w ogóle nie uratuję. Za dwa tygodnie jadę na urlop. Mam w sumie dziewięć dni urlopu. Muszę coś z tym zrobić, kurna. Naprawdę. Yy, łuszczyca mi się mocno rozwija. Kurde, mam dużo, dużo małych takich już widzę zaczynających się zmian. Ojej. No i widziałem, że na twarzy mi doszło. Szkoda w ogóle o tym gadać. Raz się złamałem, sobota była wolna, no i w końcu, w końcu co się wydarzyło. Sporo biegałem, byczku. Sporo biegałem. Pobiłem ten rekord. Znaczy rekord, no. Pobiłem założenie, nie? trzy jedenaście. Miało i tak być w okolicach czterech, ale kurde... Za wolno mi się łydki regenerują. I się boję, nie? Biegałem w niedzielę, czyli wczoraj. No i się bałem. Już po pierwszym kilometrze coś czułem, że mnie jakieś niteczki już ciągną, już coś mnie smyrają. Mówię, dobra, oho, nie da rady. Nie będę tego robić. No i stwierdziłem, że nie, że odpuszczam. Miałem biec siedem i pół, biegłem troszkę powyżej sześciu. No ale na szczęście się nic nie stało. No ale ważne, że pokonałem ten dystans. No i będę próbować teraz po siedem i pół biegać, nie? Dwa razy w tygodniu po siedem i pół. No i miejmy nadzieję, że się nic nie stanie. Hej. I chyba będę robić tak, że we wtorki będę robić nogi. W czwartki będę biegać. No właśnie, tylko czy ja zdążę zregenerować te nogi? No dobra, powiedzmy we wtorki będę robić nogi, w czwartki biegam i w niedzielę też biegam. I nogi będą robione raz w tygodniu. Nie ma kiedy zrobić w ogóle nóg. No więc trudno. Czy ja jeszcze coś chcę powiedzieć? Chyba nie. A w ogóle nie wiem, czemu taki słaby wynik wyszedł. siedem zero sześć, no kurde. Nie mam pojęcia. Niby rozciągania tutaj sporo wleciało. No treningów tylko cztery, nie? Ale no kurde. Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem czemu. Też chodziłem późno spać. To trzeba też przyznać. A teraz ja za spanie mam uu, takie kary, że lepiej o tym w ogóle nie gadać. No dobra, to by było tyle na tyle i do następnego. Ja wiem, że miałem coś tam zmieniać w tych filmach, ale kurde, no, no nie wiem, coś się nie mogę wziąć do tego. Jest mi ciężko. Na razie, beczku, do następnego.